Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na wznowienie zdrapki Ekstra Linie. Bardzo fajna ta zdrapeczka, taki piękny, fajny zielony kolor. Niestety nie odbija tutaj ten kolor jakoś tak, bo odbija mi się strasznie światło i nic nie mogę z tym <laughs> zrobić, nie wiem dlaczego. W każdym bądź razie zdrapiemy sobie dzisiaj z numerem 23. Na pewno jeszcze zakupię te zdrapki na kolejne odcinki, bo bardzo fajna jest. Chcę zobaczyć, czy dzisiaj miałam ten szczęśliwy dzień. Pojawi się potem odcinek jeszcze halloweenowy, który już mam nagrany, ale jeszcze niedokończony tak technicznie. Jak się dzisiaj nie pojawi, to pewnie pojawi się pierwszego, ale no wolałabym jeszcze dzisiaj to jakoś zrobić późnym wieczorem, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, kochani, ja Was tutaj przybliżę i zaczynamy drapać. Mam nadzieję, że to nie będę się odbijało, bo po prostu no jest to wkurzające, jak tak się odbija, prawda? Dobra, zaczynamy drapać. Nowa zdrapeczka. Powinno się ładnie tutaj wszystko, tak ładnie wszystko schodzi. I szukamy teraz tęczy. I mamy tutaj. Fajnie, że już nie ma tej żółtej warstwy, bo w tej żółtej warstwie no nic nie było widać, jak się wdrapywało i to było takie irytujące troszkę. No ale teraz mamy inną, okularki. Okularki, zdrapki kupował mąż, więc w razie czego to jego wina, nie? <laughs> Tutaj i tutaj. Nie wiem, czy mi się telefon nie przechyla. Muszę zrobić tak. No. Okej. <clears throat> Dobra. Kolejne to będzie gwiazda. Szukamy gwiazdy. Mamy tutaj. Poproszę jeszcze rolki i będzie super. Tutaj mamy jeszcze gwiazdę, bo przegapiłam. Tu. Ładnie się drapie, naprawdę. Tutaj jest gwiazdeczka. No i więcej nie ma. Dobra. Łódź. Czy gdzieś popłyniemy? Na razie nie. Na razie nie. Na razie nie. Tutaj nic też nie ma, więc nie popłyniemy. Kolejne to będzie motylek. Szukamy motylka. Mamy tu. Mam nadzieję, że dobrze widać. Szukamy motylka. Tutaj jest motylek. Fioletowym mamy motylek. I tutaj jest motylek. No dobrze. Kolejne to będzie wiatraczek. Czy jest gdzieś tu wiatraczek? Tu nie ma. Tu nie widzę, ale mamy tu niebieskim. Mam nadzieję, że widzicie. Niebieskim. No i tutaj jest fioletowym. I w ostatnim nie ma. Dobra. Kolejne. Parasolka. Parasolka, parasolka, parasolka. Jest tu.
I mamy tu fioletowym. I w ostatnim. Mam nadzieję, że dobrze widać. Kolejne kości. Kości, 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 kości. Czy są tutaj gdzieś kości? Mamy tu. Więcej nie ma. Serducho. Serducha mamy aż tu dwa. Mamy tu serduszko. Mamy fioletowym serduszko. I tutaj mamy serduszko. Mamy w niebieskim serduszko. I mamy tu na dole w czerwonym serduszko. Także troszkę tych serduszek było. Piłka. Piłka, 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 piłka jest tu. Piłka, piłka, piłka na pewno jest na dole tu. Tu. I tu. I jeszcze tu. Dobrze. Trochę coś tam jest. Dobra. Poproszę rolki. <laughs> No, ale mamy balony. Balony. Szukamy balony. Nie ma balonu. I Adaś woła, że zjadł. I szukamy słonia. Mamy tutaj słonia. Więcej nie ma. Czapka. Szukamy czapkę. Czapka, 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 czapki nie ma. Poczekajcie chwilę. No. Okej. Pytał się mnie Adam, czy może słodycze. No może. Biedronka. Wszystko ładnie zjadł. Więc czemu nie? Tutaj biedroneczka. I tutaj także poproszę popcorn i leżak jeszcze dodatek. Na dodatek. <laughs> Mamy sakwę. Sakwa, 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 sakwa jest tu. Sakwa jest tu. Sakwa jest tu. Powiem Wam, że tak niby taka obiecująca ta zdrapka, ale czy coś tam będzie, to nie wiem. Teraz co? Diament, tak? Mamy tutaj. Czy jeszcze gdzieś jest? No nie widzę. Nie widzę diamentu. Klapki. Mamy tu klapki, więc poproszę lody. Tutaj mamy klapki. I tutaj mamy klapki. Dobrze. Arbuz. Arbuz jest tu. Arbuz jest tu. I arbuz jest tu. Dobrze. Dzwoneczek. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. O, tu biedronkę jeszcze zgubiłam. I czy jeszcze jest gdzieś dzwoneczek? Tu. Jeszcze poproszę kraba. <laughs> Moneta. Moneta, moneta. Wydaje mi się, że nie, jest moneta tu. No nie ma. No niestety, zbliżamy się coraz bliżej, ale nic się nam tu nie okazuje. Słońce. Słońce.
Więc coś czuję, że to będzie pustak. Kwiatek. No, niestety, ale tak mi się wydaje. No nie ma kwiatka. Klucz. Klucz jest tu. Brakuje nam lodu. Tu jest klucz. No i wiadomo. Korona. Pewnie jeszcze będzie księżyc. No, korony nie ma. Nie widzę. Ostatnia podkowa. Podkowa, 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 podkowa jest tu. No i nie ma. No i co? Ostatnia. Księżyc. Tak myślałam, że będzie księżyc. Księżyc tu, księżyc tu, księżyc tu i księżyc tu. No i taki pustak nam tutaj sprzedali. D, C, H. No nic, nic na to nie poradzimy, kochani. Myślę, że jeszcze nieraz się pojawi ta zdrapka u mnie, bo mi się bardzo ona podoba. I troszkę będzie odskocznia od krzyżówek, a poza tym no, będę chciała troszkę podrapać te zdrapki, dlatego że zbliża się już za miesiąc będzie Halloween dzisiaj, za miesiąc będzie już kalendarz adwentowy, więc w kalendarzu adwentowym nie będę drapać takie długie te zdrapki, bo będę miała miksy. No i wiadomo, już tutaj powoli zaczęłam ozdabiać. Już to tak mniej więcej wygląda. Nie chcę Wam pokazywać, ale <laughs> bo chcę, żeby to była niespodzianka. No i co? I do zobaczenia. Mam nadzieję, że jeszcze się dzisiaj pojawi odcinek halloweenowy. Zapraszam Was na moje życie w Polsce. Tam jest rozdanie. No i do zobaczenia. Buziaki, pa.